Oliwia, jesteśmy po meczu z Islandią, pierwszy mecz w ramach kwalifikacji do e, przyszłorocznego Euro i chyba powiedzi- trzeba powiedzieć, że byliście dzisiaj taką stroną bardzo dominującą w spotkaniu i zasłużona wasza wygrana.
Mm, uważam, że od samego początku to my dyktowałyśmy swoje warunki i to przeciwnik grał pod nas, więc jakby całe spotkanie było ułożone pod nasze dyktando.
Właśnie od razu na początku, pierwsze dwie bramki już zaledwie o ośmiu minutach, taki był plan, żeby od razu zaatakować Islandię i od razu też atakować, bo w pierwszej połowie tych sytuacji było naprawdę sporo.
No, miałyśmy takie założenie, że mamy w pierwszych minutach od razu strzelić bramkę, bynajmniej pierwszą, no a tak poszło, że od razu druga, więc szło wszystko zgodnie z planem.
Wasz kolejny rywal to też rywal ze Skandynawii, Norwegia, to taki rywal chyba jednak o wyższej półce. Jak myślisz, jak to spotkanie może wyglądać właśnie z Norwegią, która też obok was pewnie takim faworytem tej grupy do awansu z pierwszego miejsca też jest?
No, myślę, że to nie będzie najłatwiejsze spotkanie, ale mamy teraz dwa dni i tak jak trener mówi, teraz każda minuta to już jest minuta do następnego meczu, więc myślę, że przygotujemy się niesamowicie dobrze i, i to będzie kolejny mecz, który zdobędziemy trzy punkty.
Dziękuję Ci bardzo i powodzenia. Julia, dzisiaj twój debiut, jeśli chodzi o mecz międzypaństwowy rangi eliminacji do Mistrzostw Europy. Jak go podsumujesz, jak dzisiaj według Ciebie zagrałaś? Mogło być lepiej, czy jednak jesteś z siebie zadowolona dzisiaj?
Myślę, że dałam z siebie wszystko, zrobiłam co w mojej mocy, żeby pomóc drużynie i wygrać ten mecz. Była okazja do strzelenia bramki, niestety nie udało się, ale są kolejne mecze, żeby coś zrobić.
Właśnie niewykorzystana ta sytuacja z pierwszej połowy, mogłyście wyjść aż na trzy bramkowe prowadzenie tak naprawdę w pierwszych dwudziestu minutach, co tak naprawdę nie wyszło w tej sytuacji, bo sytuacja naprawdę bardzo dobra.
Kurczę, no. Chciałam jak najlepiej. Tak, chciałam wymienić bramkarkę. Niestety wyjęła mi spod nogi. No i złapała piłkę i koniec akcji.
Takie pytanie trochę z innej beczki, że e, jesteś teraz już zawodniczką ekstraligowego klubu, wcześniej występowałaś w lidze do lat szesnastu, jak ogólnie aklimatyzujesz się w tej piłce seniorskiej, bo już e, tutaj występ i dobry z Pogonią Szczecin i też z S M S-em Łódź ostatnio.
Yy, tak, gram w Ekstralidze. Yy, miałam debiut yy, ostatnio. Teraz był mój drugi mecz. Yy, myślę, że już powoli, za, już powoli się zaklimatyzowuję. Yy, idzie mi coraz lepiej. Dostałam minutę od trenera, mam zaufanie. Więc robię wszystko, żeby pomóc drużynie.
No i dziękuję Ci bardzo, powodzenia.
Dziękuję.
Panie trenerze, dzisiaj pierwszy występ w ramach eliminacji rocznika dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem i chyba trzeba być zadowolony po tym spotkaniu. Tak naprawdę Polki zdominowały rywalki. Jest pan ogólnie zadowolony z gry biało-czerwonych dzisiaj? cztery zero.
Tak, jestem bardzo zadowolony z postawy zespołu. Od pierwszych minut narzuciliśmy swój styl, swój sposób grania. Szybko strzeliliśmy bramki. Taki był plan i założenie do tego, żebyśmy, żebyśmy odważnie pograli i odważnie pograliśmy. To był bardzo ważny mecz. Ja, ja oceniam, że to może był najważniejszy mecz w tym roku, z tego względu, że tak się rozpoczyna turniej, ja przypomnę, że to jest to turniej trzymeczowy, to, to później o tyle będzie łatwiej. Wysoko wygrywamy, tutaj będą się punkty liczyły, tu będą się bramki liczyły. Chcemy grać jak najlepiej w każdym meczu, a jeśli zasłużymy na zwycięstwo, to będziemy w kolejnych meczach wygrywać.
Małej kontuzji zauważyłem, że dostała Zuzanna Witek. Co dokładnie się stało, kapitan zespołu, bo zeszła w końcowych fragmentach około dziewięćdziesiątej minuty.
Pojawił się uraz ręki, natomiast nie chcę daleko idących wniosków wyciągać, co z tą, z tą ręką aktualnie jest, ale myślę, że, myślę, że tutaj sztab medyczny stanie na wysokości zadania, żeby, żeby ta sprawność i żeby boleści, które się pojawiły, żeby, żeby umknęły.
Kolejny rywal to Norwegia, też rywal chyba z wysokiej półki. Norweżki też dobry styl reprezentują, jak trener zapatruje się na, na, te, na tego rywala ze Skandynawii.
W mojej opinii to jest najsil-, najsilniejszy rywal, z którym przyjdzie nam tutaj zmierzyć się. E, bardzo dobre warunki fizyczne te piłkarki posiadają, poza tym umiejętności techniczno-taktyczne po piłkarsku. To, to jest bardzo dobry zespół. To, to tylko drobnymi detalami, sytuacjami one nie awansowały do finału Mistrzostw Europy w poprzedniej edycji dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Dlatego uważam, że, że przyjdzie nam skonfrontować no, z wyjątkowo silnym i mocnym zespołem. Natomiast chcę powiedzieć, że jeśli my z meczu na mecz będziemy ra-, grali lepiej i zagramy jeszcze lepiej niż w dzisiejszym meczu, to jest szansa na to, że, że ponownie będziemy się cieszyli ze zwycięstwa.
To dziękuję bardzo, życzę powodzenia w tym spotkaniu.
Dziękuję.
Weronika, e, tak na początku to był wasz bardzo dobry występ. E, dzisiaj wygrana z Islandią. Ogólnie myślę, że to był wasz taki dobry występ, którego byś oczekiwała z takim rywalem, jakim jest właśnie Islandia w pierwszym meczu eliminacji?
Tak, myślę, że to był nasz dobry występ, aczkolwiek no, pewne aspekty będzie trzeba poprawić i myślę, że poprawimy się na następny mecz, jeszcze lepiej się przygotujemy.
Można powiedzieć, że koncertowy początek w waszym wykonaniu, od razu zaatakowałyście Islandię, Islandki pogubione i dwie bramki szybko strzelone. To był wasz też bardzo dobry początek, to też trzeba zauważyć.
Tak, myślę, że początek był bardzo dobry, tak miałyśmy zacząć od razu agresywnie na nich wsiąść, strzelać jak najwięcej bramek od samego początku.
Byś miała e, tak na początku porównać e, kadrę z zeszłego roku, bo występowałaś w niej na Mistrzostwach Europy, a teraz jakie widzisz różnice między tymi dwiema kadrami, bo obie kadry też widzę, że prezentują dobry, dobry styl gry.
No są, róż, są pewne różnice, aczkolwiek no, stylem gry zawsze mamy taki sam styl gry, próbujemy grać tak samo.
Każda zawodniczka indywidualnie róż, różni się od tamtych, są nowe dziewczyny, ale też jest to, myślę, bardzo mocna kadra i będzie mogły osiągnąć albo tyle samo, i, albo i więcej niż wcześniejsza kadra.
To dziękuję Ci bardzo, życzę powodzenia w tym swoim.
Dziękuję bardzo.